W tym odcinku wraz z Zakrzakiem zawalczymy w podłoga to lawa Challenge. Na pewno zastanawiacie się, na czym to polega. Musimy budować rampę i jak najdłużej się na niej utrzymać. Za każde dotknięcie ziemi, która dla nas staje się lawą, dostajesz karę w postaci cofnięcia licznika o minus 30 sekund. Kiedy ktoś z nas zostanie powalony, to osoba, która podniesie teammate'a, dostaje plus 4 minuty dodatkowe do licznika. A za odpadnięcie z rozgrywki licznik cofa się o minus 2 minuty u zlikwidowanego. Kto dłużej utrzyma się łącznie na swojej rampie, wygrywa grę. Ale widzowie, jak to zazwyczaj, zanim zaczniemy, zobaczmy, jak to wygląda historycznie. Kto zrobi więcej fragów złotą M4 w Fortnite? Taki odcinek był dodany około rok temu wraz z No, w sumie nie, w sumie pół. I tutaj walczyliśmy z Zakrzakiem, zrobiło to 40 tysięcy wyświetleń oraz 1800 łapek w górę, więc mam nadzieję, że je dzisiaj przebijemy, także zostawcie łapę. No i mam nadzieję, że pomożecie mi wbić 900 tysięcy subów, zobaczcie, jak niewiele brakuje. No i jeśli mogę was prosić, wpiszcie jeszcze dziś kod Ewela do sklepu, ponieważ on wygasa co 2 tygodnie. I wbijajcie na moją mapę, na której możecie wbijać karnet przed końcem sezonu. Tutaj macie kod. Oto moja wyznaczona lokacja i w dzisiejszym odcinku nie mogę dotknąć ziemi, bo gramy challenge podłoga to lawa. Jak już pewnie wiecie, po wstępie nie możemy dotykać żadnych rzeczy i pierwszy wybudowany mac jest dla nas tak naprawdę główną platformą i od tej pory czas będzie się nam naliczać.
A więc tak jak już na pewno wiecie, w dzisiejszym odcinku robimy pojedynek podłoga to lawa, czyli tryb, w którym musimy jak najmniej dotykać ziemi, albo w drugą stronę jak najdłużej dotykać maców, które zbudujemy.
Tutaj mamy moją wyspę i mój pomysł jest bardzo, ale to bardzo można powiedzieć przemyślany. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj slurpika, na którego sobie zlądujemy i będziemy mieli dzięki temu full życia. Powinienem mieć full matsów. Powinienem. Jeśli spadnę na ziemię, dostaję minus 30 sekund, więc no to jest ważne. Aha, właśnie, bo ja muszę pierwszą platformę. No nie, nie, widzowie, no już na samym początku mam minus 30 sekund.
Ja, widzowie, wybrałem bardzo odległe miejsce, mianowicie tą chatę, którą widzicie teraz przede mną. Tak, tą budkę taką leśniczą, czy jak zwał, tak zwał. I mój plan jest prosty. Rozwalam całą tą budkę, następnie znajdę jakieś kolejne miejsce do przejścia. Prawdopodobnie ten domek, jeszcze zobaczę, jak to będzie. Ciekawy jestem, gdzie poleciał Rafa. Rafa poleciał na bambusy. Ej, to jest całkiem mądre podejście, dlatego że on ma tam masę maców.
I teraz muszę ciągnąć platformę aż do samego końca gry. Chyba że nie dostanę strefy, no to będę musiał stanąć na ziemi i znowu dostać minus 30 sekund. Ale jeśli chodzi o mój początek, nie wymarzyłbym sobie chyba lepszego. Oczywiście żartuję, nie?
Rozwalamy tą budkę, mam nadzieję, że dostanie z niej sporo maców. Jak na razie widzicie, ziemi nie dotykam, więc jest totalny luz. Stawiamy sobie matca i od teraz wydaje mi się, że mogę dotykać tylko moich maców, a nic innego. No i proszę państwa, Strefa na mnie, to mi się... A, dobra, jednak strefa na nas obu. To myślałem, że tylko u mnie, jednak nie.
Jeśli chodzi o strefę, to i ja mam strefę i Zakrzak ma strefę, więc w sumie mamy dosyć dużo czasu teraz. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie na moją lokację. Sobie po prostu na razie przechodzę. Przejdziemy sobie tutaj może na dół. Jeśli chodzi o zbieranie maców, nie wiem, czy kogoś nie słyszałem. Jak kogoś będę miał, to ja nawet pompy nie mam. Czekajcie, jakby to zrobić? Może... Ej, nie wiem jak to... Dobra, to może... Tak? Ej, czekajcie, jak to podnieść? No. O, właśnie. Ej, może tak. Dobra, nie dotykamy. Bierzemy... Ej, znowu myślałem, że ktoś leci tutaj.
Teraz jak Fortnite pozmieniał te strefy, to pierwszą strefę ma tak naprawdę prawie każdy, więc no, tak to wygląda. Mega dużo zależy od tego, jaką dostajemy kolejną strefę, ponieważ jeżeli będzie to strefa maksymalnie na Rafę, to ja mam przegwizdane. Jeżeli będzie na odwrót, że będzie idealnie pode mnie, no to wiadomo, Rafa ma wtedy przegwizdane.
Bierzemy i rozwalamy kolejne macy. Dobrze by było mieć te 500 maców. Ej, 72 za to. Dobra, wydajmy sobie tutaj platformę. Ale jak ja mam to rozwalać? Jak mi się to rozwala, to jest bez sensu. Ja muszę stąd iść jak najszybciej. Ta wyspa jednak totalnie nie jest przemyślana. No zobaczcie, ja połowę rzeczy tutaj rozwalam i przez to nie mogę zbierać maców.
Powiem wam szczerze, że jestem mega ciekawy, co to się właśnie będzie działo. Mega, mega ciekawy.
Dobra, lecimy, dajcie tą skałę. Dobra, skałę mogę podnosić, więc skała teraz nam troszeczkę tutaj odda. O, Zakrzak sobie coś tam zaznacza. Ma trochę mniej HP. Aha, on z tego domku będzie robił platformę. To cwaniaczek.
Słuchajcie, jedną rzecz, na którą muszę uważać, to jest ten NPC, żeby go nie zaatakować, bo jak ja bym tego NPC teraz niechcący uderzył kilofem, no to mogłoby być bardzo źle. I on by zaczął do mnie strzelać, prawdopodobnie musiałbym dotknąć ziemi, tracić punkty, tracić czas i byłaby jednym słowem totalna, totalna lipa. A ja sobie na chillku rozwalam teraz wszystko, byle żebym nie rozwalił wszystkiego, bo no nie będzie wtedy zbyt ciekawie. Postawmy sobie tutaj daszek, zeskoczmy na niego, zabierzmy te potki i amunicję. Dobra, jest luks, przy okazji jeszcze choinki. No i jak tam sobie Rafa radzi? On chyba dalej bambusy rozwala, tak mi się wydaje.
Zastanawiam się teraz, czy w ogóle dobrym pomysłem jest budować cokolwiek, dlatego że ktoś może mnie zauważyć, ale no musimy mieć jakiś podstawowy lód, więc no mimo wszystko jest to dobre. Oczywiście, że tego nie dostanę. Czy to dostaniemy? O, dobra, dobra, jest git. A tutaj się nie rozwali, nie, więc możemy zabrać to i to. I możemy zabrać skałę. Czyli jeśli dotknę ziemi, jeśli dotknę skały, jeśli dotknę czegokolwiek, muszę... Dobra, przeskoczyłem. Muszę odjąć sobie 30 sekund.
Ty, kolego, weź ty się nie awanturuj. Fanatyk furażerki, uważaj tam sobie, bo zaraz cię ładuję. Chociaż może jednak go nie ładuję, bo nawet nie mam tego. Nawet nie mam broni. Proste obliczenia, widzowie. Ten domek jest ode mnie 200 metrów, 205 metrów. Każdy jeden mac w Fortnite ma chyba 5. Poczekajcie, sprawdźmy to. Aha, perka biorę. Sprawdźmy to tak. Ma, no, 5 metrów, czyli do dojścia do tego domku potrzebuję 400 maców. Wiecie, że mi nie starczy? Ale czekajcie, obliczmy to. Tu mamy drzewo, tu mamy drzewo, więc raczej powinno mi, widzowie, starczyć. Liczę na to, bo jak mi nie starczy, to jest naprawdę źle, bo będę musiał dotknąć wtedy ziemi, a nie byłoby to zbyt dla mnie dobre.
No, powiem tak, od razu bym zaczął z przegranej pozycji.
Gejzer, gejzer, gejzer. Tylko minus 30 sekund. Dobra, ale to w razie czego mamy gejzer? Mamy strefę. Zakrzak nie ma, więc ja jestem w lepszej tutaj sytuacji.
Ważna sprawa też jest taka, żeby nie trafić na gości. Przynajmniej teraz, jak nie mam żadnych broni, bo to też by była tragedia. Ogólnie bardzo łatwo w tym odcinku jest przegrać, więc na wszystko trzeba uważać. Troszkę sobie zejdźmy, weźmy to drzewo, ile ono da? Powiedz mi, że chociaż 40, 36, dobra, no 36, mogło być lepiej, nie jest źle, tak, wiadomo.
<gasps> Nie! Nie! Ktoś tam leciał. Ej, ktoś tam leciał. Wiecie co? Weźmiemy... Ja nie mogę tu budować. No, halo? No nie, nie wiem, widzowie, wydaje mi się, że ta gra to troluje totalnie. Co ja mam zrobić? Czy ja mam teraz tam iść? Czy mam się w ogóle im pokazywać? Będziemy sobie budować może dalej tak. Proszę bardzo. Okej, jeszcze raz.
No i zobaczcie, niczym tutaj można powiedzieć, no co niczym, po prostu idealnie wyliczone, to mam na myśli, patrzcie, 3, 2, 1 i został mi jeszcze jeden mac, 1, 1 mac. No i brakuje go właśnie tutaj, żeby sobie go dobudować do domku i teraz z chatki mogę brać macy. Rozwalamy tą chatę w takim razie. Nie wiem, czy tutaj też muszę stawiać moje macy, wydaje mi się, że muszę, przynajmniej powiem tak, że nie będę ryzykował i ich nie stawiał, wolę je postawić.
Mamy 240 maców i wszystkie te rzeczy nam się tutaj... Ej nie, jednak się nie rozwalają. Ja muszę mieć coś do leczenia. Tu powinna być skrzynka i to powinno dać się rozwalić. Ale na co ja liczę? Ale to przynajmniej... O, dobra, to dało dużo. Mamy rybkę, rybkę, rybkę.
No, tak żebym nie dotknął. Jestem na matcie. Jestem. Otwieramy. Bierzemy drewno, karabin, cokolwiek, żeby móc się oczywiście bronić, bo jak na razie to widzicie, że mój ekwipunek zbyt ofensywny to nie jest. Dwie ryby, potki, no niesamowity, niesamowity EQ. Tak samo, żeby nie stanąć na ziemię i zabrać SMG. Dobra, pięknie. Teraz sobie wejdźmy do chaty. Postawię tutaj daszek. Dobra, bierzemy shotguna, rozwalamy teraz wszystkie ściany i zobaczcie, jaką mamy strefę. Strefa... No powiedziałbym bardziej troszkę pod rafę, nie? Tam do prawej strony. Miejmy nadzieję, że kolejnej nie da do prawej, tylko że kolejną da tutaj do mnie. Bardziej do lewej czy do dołu, no byłoby całkiem miło.
Zakrzak z tego co widzę jeszcze żyje. Właśnie, on jeszcze może zginąć i być może będę musiał po niego jechać. Ale na razie jest naprawdę bardzo dobrze. Tylko no nie jest dobrze z tym, że to mi się chce rozwalać. Dobra, rozwalam nawet skrzynię, bo te macy będą tutaj przepotężnie ważne.
Proszę, daj mi heavy AWP. 3, 2, 1. No wow, ale heavy AWP. To chyba jakiś nowy rodzaj heavy AWP, bo takiego jeszcze w życiu nie widziałem. I ja bym chciał to bardzo zabrać. Czekajcie, zamienię to coś na moje matsy. Dobra, żeby nie dotykać tutaj oczywiście podłogi normalnej.
Jak na razie mam... Ojejku, no i co? Jak ja mam tą skałę rozwalić? Bo ona się będzie rozwalać za każdym razem. To jest... A, kto to wymyślił? Kto wymyślił rozwalanie skał? Czy tu nie dotykamy nic? Wygląda na to, że nie.
Rozwalmy kuchnię, rozwalmy wszystko. No, widzowie, mam dziwne przeczucie, że strefa będzie dla mnie bardzo ciężka.
Chodzimy na górę, słuchajcie, wychodzimy na górę. No i trudno, no najwyżej... Ej, a jakby się schować... Ej, to jest dobry pomysł.
Tylko czy ja mogę dotknąć? Ale tu już na pewno mogę zbierać macy.
Więc ja potrzebuję masę matca, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. O, jest mgiełka, no i fajnie. To może mi pomóc trochę, dlatego że jak nie dostanę strefy, to mogę mieć problem z dojściem do niej i mgiełka na stówę się przyda.
Ej, ja zapomniałem o tym drzewie, ty, żeby oni mnie tylko nie usłyszeli. Co ciekawe, w grze zostaje nam 23 osoby. <laughs> Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Ej, to jest potężne. Podłoga to lawa i jeszcze się budujemy do wulkanu. Widzowie, jak chcecie, żebyśmy zrobili to na turnieju, wiecie co robić.
Trochę mi się znudziło bycie w tej chacie. Widzę, że strefa też już idzie, więc musimy się zawijać w tą stronę. Stawiamy sobie schodki i na spokojnie idziemy do przodu. Rozwalam daszek, bierzemy kolejne drzewo, z którego leci 36 około, prawda? Tak jest, dokładnie 36. Drzewo numer 2. I ile ja mam teraz maców? Powiedzmy, że te 400. Troszkę więcej było niż 400, ale no, powiedzmy, że mniej więcej 400.
Okej, no i lecimy sobie tutaj z drewnem. Proszę bardzo, mamy 36. Ej, i znowu... <laughs> Dobrze, tak jest, on wyda całe macy, ty, żebym ja jakieś AWP nie dostał. Ja jako, że mam strefę, to wiecie co, cofniemy się tutaj i będzie... <laughs> Czyli on teraz będzie musiał dotknąć... No tak, no bo on nie ma szans, czyli on może przejść maksymalnie do krańca strefy.
I widzowie, kolejna strefa. Daj mi, daj mi strefę, daj mi strefę, daj mi... Jasny gwint. Okej, no to zapowiada się bardzo ciekawy spacer. Rafa, gościu, ty masz takiego farta, że ja nie mam pytań. No naprawdę, no dwa razy dostać strefę na głowę. Ja nie wiem, widzowie, ja nie wiem, to chyba jest ustawione, tak mi się wydaje, że Rafa coś tutaj pozmieniał w tej strefie, jakieś tutaj modyfikacje powprowadzał.
Dobra, lecimy, no mimo tego, że nam się to rozwala, to będziemy mogli podnosić to. Ej, ale te skały dają strasznie mało. Okej, no na razie sobie tutaj będziemy po prostu. Aha, to nam się rozwali. Najbardziej się obawiam tego, że ktoś tutaj po prostu zaraz przyjdzie i mnie wyeliminuje. No zobaczcie na moje rzeczy, jakie ja mam rzeczy. One są totalnie beznadziejne.
Podejdźmy do kolejnego drzewa, zbierzmy je znowu, ale ja mam tylko 300 maców, widzowie, to nie wygląda dobrze. Zobaczmy, ile metrów mam do przejścia. Mam do przejścia 330 metrów, aż mam do przejścia, no to jest bardzo dużo. 300 podzielić na 5, to 600 maców, widzowie, 600 maców, aby dojść na styk do strefy.
Czy jest jeszcze tutaj coś w ogóle do zebrania? Ej, tutaj może, czekajcie, cofnijmy się może do tyłu, bo ja wyglądam strasznie podejrzanie, strasznie to podejrzanie wygląda. Dobra, mamy tutaj to, rozwalimy sobie, proszę bardzo, bierzemy, bierzemy. Czy tutaj, ej, mogę, mogę, jest git.
I nie mówię tutaj o przejściu do kolejnej, no więc jest naprawdę beznadziejnie. To będzie naprawdę cud. Mam aktualnie 300, więc muszę zebrać jeszcze drugie tyle. <laughs> Nie mam pojęcia, skąd ja mam to niby zebrać. Te duże drzewa ratują mi tutaj bardzo sytuację, bo dzięki nim no to trochę wskakuje mi do plecaka tego matca. Tak 60, 70 nawet za jedno. Ej, to jest mocno. 70 za jedno to jest całkiem spoko.
A, tu już nie mogę, a tutaj? Dobra, tu mogę, 17 osób. Jestem ciekaw, co będzie teraz za krzakiem, bo jeśli on teraz zginie, zobaczymy, może uda mi się wygrać. Wow!
Ale by mi postać poleciała. Dobra, lecimy sobie dalej.
Tylko to wygląda coraz gorzej, coraz gorzej. Strefa zaczyna mnie gonić. Niepokoi mnie też jedna sytuacja, że ja zbliżam się do farmy. Widzowie, wiecie co to oznacza? Na farmę często latają chłopy. Często te spocone chłopy. No i nie chcę do końca wiedzieć, co się będzie działo, jeżeli zobaczą jakiegoś gościa, który ciągnie węża z daszków od połowy mapy.
I w ogóle zobaczcie, jaką ja strefę dostałem pod swoją miejscówkę. Dobrze by było wejść do krzaka, ale jak ja go dotknę, to znowu dostanę, wiecie, damage.
Jest git, jest git. Mamy dalej 300 maców, a do strefy jest 150 metrów. Czyli na pewno mając te 300 maców już uda mi się tam wejść. Ej, fajnie byłoby zakręcić i zabrać jeszcze te... Co to są? Jakieś jabłonki, topole? Nie wiem, co to jest za rodzaj drzewa. Możecie napisać w komentarzu, jak się znacie na drzewach. I tak samo dobrze byłoby nie być aż tak wysoko, jak byłem ja, bo no im jesteśmy wyżej, tym łatwiej nas zobaczyć. To całkiem logiczne.
Ej, a była mowa coś o przedmiotach? Ej, była mowa coś o przedmiotach? Czy była mowa coś o przedmiotach? No i to mi się podoba. Dobra, widzowie, lecimy sobie z tym drzewem, proszę bardzo. Rozwalamy oczywiście to tutaj. Rozwalamy oczywiście to tutaj. Ile tutaj macu? No i to jest to, jest to.
Dlatego zszedłem trochę niżej, bierzemy kolejne macy. Tu mnie już zaczyna zjadać strefa, ale mnie to totalnie nie obchodzi, bo ja mam i tak białe leczenie. Ty, a da się te wiatra... Da się je zniszczyć, ale <laughs> chyba mi się to... Ej, uda mi się to! Patrzcie, raz, dwa. Raz, dwa, a to daje całkiem dużo, ze 100... A, to niezłe 100 zakrzak. 32. No 32 razy 3 to prawie 100, więc 3 wiatraki.
Wow, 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 wow. Dobra. Wezmę. Okej, mamy to. Nie dotknąłem. Lecimy. Tego też nie dotykam. Tylko 14 osób. Naprawdę wygląda to dobrze. A Zakrzak jest w strefie.
Zachodzimy dalej. Ej, dobra, no i wreszcie się do mnie szczęście uśmiechnęło. Wreszcie jestem ja, widzowie, blisko kolejnej strefy. Naprawdę dobrze, dobrze to zaczyna wyglądać, dlatego że, no, Rafa ma i tak daleko do przejścia, ale w sumie on ma masę maców.
No i tym razem mi nie dopisało szczęście, na minimapie wszystko widzicie. I teraz pytanie, co tutaj zrobić? Pójdziemy sobie na piętro. Mamy dużo maców, więc możemy sobie lecieć powoli. I tutaj, a, tu myślałem, że to skrzynka. Zabieramy sobie oczywiście całą sosenkę.
Mój plan na teraz, jak najwięcej matca zebrać, dlatego, że żeby tutaj sobie go trochę zachomikować, wiecie o co chodzi? Bo prawdopodobnie jeżeli ta strefa była pode mnie, to kolejna będzie przeciwko mnie.
Jeszcze tutaj mamy kolejną. Oj, na wulkanie tu mogą być goście i dobrze by było, żeby ich nie było. Jeśli chodzi o Zakrzaka, on przeszedł chyba na macach. On jest skubany, on pewnie na skybase siedzi. Ty, a gdzie jest wyspa? Żebym ja sobie do wyspy nie poszedł. Dobra, idziemy do lewej strony, tylko troszkę zwastujemy tutaj więcej maców. Ja w ogóle muszę przechodzić do strefy, bo przecież co ja robię?
Rozwalmy płot, raz, dwa. Ej, płot daje całkiem fajnie, bo za dwa hity daje ci jakieś 12, to jest całkiem spoko. Ej, do żółtego domku, chcę dojść do żółtego domku. I wtedy rozwalam cały żółty domek, co powinno dać mi, wydaje mi się, że jakieś 300-400 dodatkowego drewna.
Przechodzimy dalej, przechodzimy. Musimy te drzewa tutaj zahaczyć. I dobrze by było, żeby nikt tutaj nie przechodził po Miecz świetlny. Zabieramy kolejne drzewo, kolejne. Mamy dużo cegły i to mnie cieszy. Tylko nie cieszy mnie to, że jestem w dosyć złym miejscu.
Jak tam sytuacja u pana Rafy? No Rafa do strefy biegnie, ale on na pewno ma dużo matca, tam z bambusów to na 100%.
Dlatego, że tu u góry na wulkanie, no po prostu oni mogą być. Czy to mi... Ej, udaje się zebrać te wszystkie rzeczy. Zobaczcie swoją drogą, jak to wygląda. Patrzcie, że ja od tamtąd to ciągnę. Ej, to jest mega, widzowie. Zrobimy to na turnieju, jeśli chcecie, wiecie co robić. Co jest? Czemu ja tu nie mogę budować? 30... Czyli no to jest scam. To jest totalny scam. To jest totalny scam, widzowie.
A więc na spokojnie, powoli, krok po kroku zbliżam się do mojego celu, jakim jest ten żółty, albo, nie wiem, albo stodoła, nie ma to do końca znaczenia chyba jaki dom. Chytam sobie drzewa, chyba że do nich nie dosięgam, to ich wtedy nie chytam. I za 20 sekund pojawi się tam kolejny zone, oby był znowu pode mnie, proszę. Ja wam powiem, że się na pewno nie obrażę. Jakby był pode mnie, to w ogóle się nie obrażę.
No oczywiście się rozwaliło, lecimy dalej, żeby mnie ta strefa tylko tutaj nie dotkła i żeby tutaj u góry też... Ej, nie ma tu chyba nikogo, tu chyba nikogo nie ma i dobrze by było, żeby tak zostało. <laughs> Lecimy tutaj górą. Zakrzak jednak na Skybase nie jest, my już jesteśmy prawie w strefie. Proszę państwa, 40 maców mi to dało, dobry wynik.
Stodoła czy chata? Stodoła czy chata? Zobaczmy, gdzie jest strefa. Łocie, czy... Dobra, widzowie, ile metrów? 300 metrów około. 300 metrów, czyli kolejne 600 matca mi jest potrzebne.
Ej, czuję się, jakbym trochę robił Skybase. Pięknie, pięknie, no po prostu cud miód.
Ej, to wygląda, jak ktoś by robił taki sam challenge. Tutaj jakieś schody, tu jakieś podłogi, nie wiadomo po co. No, interesujące. O, bandażownica. Ej, a jakby tak po to zejść? Ej, macy! Dobra, widzowie, skaczę. Ile matca? 100? 30, dobra, zawsze coś, nie? No, powiedzcie, że nie, zawsze coś. Duża potka, weźmy sobie ją, wypijmy, byle żeby nie dostać snajpy w łeb. Proszę, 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 żebym nie dostał snajpy w głowę. Żyję. No i zabierzmy oczywiście też działo obfitości. No jest mega mocno, widzowie, jest naprawdę mega, mega dobrze.
Lecimy dalej, lecimy sobie tutaj w dół, lecimy niżej, lecimy tak i chyba zwaste'uję bardzo dużo maców na to, żeby odzyskać 4 cegły. Ale rozwalimy sobie teraz cały ten domek, żebyśmy mieli jak najwięcej maców. I mamy tu beczki, możemy sobie tak to zrobić. Bierzemy sobie tutaj beczkę, mamy tutaj kolejną skrzynkę. Beczki by w sumie się przydaje na później i teraz dobrze by było się w ogóle schować. No ja jeszcze przypominam, że ja mogę zginąć w każdej chwili, ale mam tutaj motor w razie W. Rozwalam cały czas macy i tych maców wcale mi nie przybywa. Mam cały czas 260 cegły.
Więc aktualnie dzięki temu, że zebrałem te matsy, mam ich około 300. I to dojście do strefy wydaje się być trochę prostsze, przynajmniej w teorii. W praktyce mogę kogoś spotkać i będzie ono trochę cięższe, ale oby to się nie wydarzyło. Przebudowujemy kolejne drzewo. Wiecie co, ja się dzisiaj czuję jak drwal trochę. Tak serio, ja nie wiem, ile ja drzew zebrałem, ale obstawiam, że jeszcze nigdy nie zbiłem w Fortnite tyle drzew w jednym meczu, co dzisiaj. Naprawdę. Dobra, przecież moje matce teraz wyglądają potężnie. 400, 500. No, ja jestem bogaty, widzowie, jestem bogaty w drewno. Bez jaj, jestem mega bogaty.
O, mamy tutaj drewienko nam wyleciało. Bierzemy sobie to wszystko, bierzemy kolejny, kolejny, kolejny. Ej, to daje tak strasznie mało, to jest masakra. No jeśli chodzi o strefę, no to dzisiaj nam sprzyja, co ciekawe.
Tylko <laughs> strefa mnie tucze, więc niezbyt dobrze, ale mam leczenie, to co ja się w ogóle będę przejmował, jak nie ma czym. Jeszcze tutaj zobaczcie, paleciaki, cegła na mnie czeka za darmo, jeszcze metal, dobra gościu, jest pięknie. 50 metalu z takiego czegoś leci. Okej, porządnie. No czemu ta strefa jest tak to jest ustawione, widzowie, no kolejna strefa idealnie pod Rafę. Co to jest?
Dalej, lecimy tutaj po tą choineczkę, proszę państwa. Zabieramy ją, pyk, mamy, ej, mamy dużo maców. Dajcie strefę, zobaczmy, jak się strefa ułoży i... <laughs> A Zakrzak stoi w strefie, ty nie zgiń, bo ja będę go musiał podnieść. Ej, on chyba Skybase zabuduje. Ty, on jest wysoko chyba. Nie mam zielonego pojęcia, co się tam dzieje, ale wiem tyle, widzowie, że lecimy w drugą stronę i dobrze by było zrobić to teraz już jak najszybciej. Prawdopodobnie zaraz tu będzie masa ludzi.
Ja cię kręcę, no ja tu, widzowie, walczę, staram się. I oczywiście piach w oczy, tak się mówi, nie? Wiatr w oczy albo piach w oczy, zależy. I to, i to wcale nie jest przyjemne, więc to i to w oczy. Piach z wiatrem, o. Wiatr popycha piach i leci w oczy, tak o.
I dobrze by było się jakoś tutaj schować. Cokolwiek zrobić, żeby to poszło w dobrym kierunku. Najważniejsze, żeby uzbierać jak najwięcej maców. Zakrzak pewnie się przejmuje, że nie ma strefy i musi schodzić.
Wow, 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 wow! Dobra, nie spadłem, ale było mega blisko, żeby spaść. Teraz, widzowie, zastanawiam się, jak to rozegrać, bo ta strefa jest daleko. Ja cię... No co to jest? Do jasnej, ciasnej, co... Ja zaraz po prostu nie wytrzymam.
A więc widzowie, ja też zginąłem, ale mimo wszystko wygrywam dzisiejszy odcinek.